To jest podcast A I Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata A I. Dziś jest piątek, piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzień dobry. Przy mikrofonie Joanna. Głos wygenerowany przez A I. Witam Cię w podcaście Michała Dobrzańskiego, w którym przedstawiamy najciekawsze wiadomości ze świata sztucznej inteligencji z poprzedniego dnia. Rozpoczynamy od informacji o Tesli, która zaprezentowała drugą generację swojego robota, Optimusa. Ten innowacyjny robot jest zaprojektowany do wykonywania pracy, która dotychczas była zarezerwowana dla ludzi. Optimus drugiej generacji może wykonywać zadania w różnych środowiskach, zarówno w domu, jak i w przemyśle. Elon Musk, przedstawiając Optimusa, podkreślił, że jego celem jest zwiększenie produktywności przy jednoczesnym zmniejszeniu kosztów pracy. Ta technologia stanowi krok naprzód w dziedzinie robotyki i może radykalnie zmienić sposób, w jaki pracujemy i interaktywnie współpracujemy z maszynami. Kolejna wiadomość dotyczy OpenAI, która przewiduje nadejście superinteligentnej sztucznej inteligencji. Organizacja ta podkreśla potrzebę opracowania narzędzi kontrolujących takie technologie, aby zapewnić ich bezpieczne i etyczne wykorzystanie. OpenAI koncentruje się na potencjalnych zagrożeniach związanych z superinteligentną A I, jednocześnie szukając sposobów na jej kontrolowanie i ograniczenie ryzyka negatywnych skutków jej szybkiego rozwoju. Dalej, Intel wprowadza na rynek nowy portfolio produktów związanych z A I. Ten globalny lider technologiczny prezentuje nowe rozwiązania, które mają usprawnić wdrażanie sztucznej inteligencji w różnych branżach. Intel stawia na innowacje, które przyspieszą rozwój A I i jej zastosowanie, podkreślając tym samym rosnącą rolę tej technologii w gospodarce światowej. Teraz przenosimy się z dalekiego zachodu na jeszcze dalszy wschód, konkretnie do Chin, gdzie A I jest wykorzystywana do tworzenia cyfrowych awatarów osób zmarłych. Ta technologia pozwala na wskrzeszanie wspomnień i interakcje z wirtualnymi reprezentacjami zmarłych, co budzi zarówno zainteresowanie, jak i kontrowersje. Mimo etycznych dylematów, technologia ta otwiera nowe możliwości w dziedzinie digitalizacji wspomnień i interakcji międzyludzkich. I na koniec omawiamy projekt wspólnego myśliwca niewidocznego dla radarów, wykorzystującego, a jakżeby inaczej, sztuczną inteligencję. W projekcie współpracują trzy kraje: U K, Włochy i Japonia.
Zgodnie z podpisaną właśnie umową, siedziba przedsięwzięcia nazwanego Global Combat Air Programme znajdować się będzie w Wielkiej Brytanii. Tam też samolot ma być produkowany, start zaplanowano na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Samolot o nazwie Tempest będzie powstawał przez dziesięć kolejnych lat. Ten innowacyjny myśliwiec stanowi przykład zaawansowanego wykorzystania A I w obronności. Współpraca międzynarodowa w jego tworzeniu pokazuje, jak ważną rolę zaczyna odgrywać sztuczna inteligencja na arenie globalnej, również w sektorze wojskowym. Projekt ten może zrewolucjonizować przyszłość technologii obronnych. Dzięki, że nas słuchasz. Miłego dnia i do jutra. To już wszystko na dziś. Dzięki za wysłuchanie A I Codziennie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o omawianych tematach, linki do wiadomości znajdziesz w notatkach odcinka. Pamiętaj o włączeniu subskrypcji tego podcastu, co sprawi, że Twoja aplikacja powiadomi Cię o nowym odcinku. Będziemy też bardzo zobowiązani, jeśli udostępnisz ten podcast w swoich mediach społecznościowych. Dzięki temu jeszcze więcej osób dowie się o możliwościach, jakie może przynieść sztuczna inteligencja. Każdemu z nas. Dziękujemy i do usłyszenia jutro.
Koncept audio.